Charles de Gaulle, generał, prezydent Francji, wielki mąż stanu, patron naszego gimnazjum. Oto kilka faktów z życia tego wielkiego człowieka.
Charles de Gaulle urodził się dwudziestego drugiego listopada tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego roku w Lille, na północy Francji. Miał trzech braci i siostrę. W wieku osiemnastu lat wstąpił do szkoły wojskowej Saint-Cyr.
Rok tysiąc dziewięćset szesnasty, pierwsza wojna światowa. Charles w okopach pod Verdun. Jego bracia Xavier, Pierre i Jacques również wstępują do wojska.
Trzeba mieć zmysł działania, to znaczy, że trzeba zawsze i wszędzie mieć tylko jeden cel – iść naprzód.
W czerwcu tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku Charles de Gaulle bierze ślub z Yvonne Vendroux. W czasie drugiej wojny światowej staje na czele emigracyjnego rządu Francji, kontynuującego walkę z Niemcami hitlerowskimi. osiemnastego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego roku spoza granic Francji apeluje do Francuzów o podjęcie walk z niemieckim okupantem.
Francja przegrała bitwę, ale Francja nie przegrała wojny. Nasza ojczyzna stoi w obliczu śmierci. Stańmy do walki, aby ją ocalić. Niech żyje Francja.
Francuski ruch oporu La Résistance walczy z okupantem. Krzyż lotaryński, symbol wolnej Francji.
Walizka wojskowa generała de Gaulle'a. Czerwiec tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego. Rozpoczyna się wyzwolenie Francji.
Sierpień tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Po wyzwoleniu Paryża de Gaulle mówi:
Paryż znieważony, zniszczony, umęczony, ale Paryż wyzwolony.
Na zdjęciach z córką Anną.
Listopad tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego. De Gaulle staje na czele rządu tymczasowego jeszcze w czasie wojny i pozostaje na tym stanowisku przez pierwsze miesiące pokoju. Jest zwolennikiem władzy demokratycznej. Tworzy komunistyczną partię Rassemblement du Peuple Français.
Niestety niezadowolenie Francuzów wzrasta. Protesty przeciwko partii komunistycznej nasilają się. De Gaulle odsuwa się od polityki i wraca do swojego domu rodzinnego w Colombey-les-Églises. Jest rok tysiąc dziewięćset czterdziesty ósmy.
Po dwunastu latach przerwy de Gaulle powraca do życia politycznego i staje na czele rządu.
To właśnie jemu Algieria i Czarna Afryka zawdzięczają swoją niepodległość.
W roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym tworzy Piątą Republikę i staje na jej czele, pełniąc funkcję prezydenta do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku. Prezydent Francji Charles de Gaulle z wizytą w Quebec, francuskojęzycznej prowincji Kanady oraz w Stanach Zjednoczonych, gdzie zostaje przyjęty przez prezydenta Johna Kennedy'ego.
Francja podnosi się z kryzysu gospodarczego.
Maj tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego. Kryzys polityczny. Paryż staje się sceną demonstracji antyrządowych. Studenci i robotnicy wychodzą na ulice stolicy. Dochodzi do krwawych starć z policją. Są ranni. Następują aresztowania. Prezydent Charles de Gaulle postanawia podporządkować się woli narodu wyrażonej poprzez referendum. dwudziestego siódmego kwietnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego pięćdziesiąt dwa procent obywateli mówi nie dla rządów de Gaulle'a.
Prezydent Charles de Gaulle oświadcza
Przestaje pełnić obowiązki prezydenta Republiki Francuskiej.
i wraca do rodzinnej posiadłości w Colombey-les-Églises, aby już nigdy nie powrócić do życia politycznego.
Ostatnie miesiące swojego życia spędza z żoną Yvonne w swoim domu.
Koniec nadziei jest początkiem śmierci.
Jest listopad tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku. Prasa francuska pisze.
Generał Charles de Gaulle nie żyje.
Francja opłakuje swojego prezydenta.
Świat pogrążony w żałobie.
Odszedł nagle na atak serca w swoim domu w Colombey-les-Églises.
Generał Charles de Gaulle, prezydent Republiki Francuskiej, zmarł dziewiątego listopada tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku w Colombey-les-Églises i tam został pochowany z wojskowymi honorami w grobowcu rodzinnym z białego marmuru. Nieopodal wystawiono krzyż lotaryński, symbol wolnej Francji, w hołdzie wielkiemu generałowi.
Życie de Gaulle'a, szczególnie jako głowy państwa, nierozłącznie, nierozerwalnie łączyło się z Paryżem. Przenieśmy się zatem do jednego z najpiękniejszych miast świata. Lądujemy na międzynarodowym lotnisku imienia Charlesa de Gaulle'a w rytmie piosenki Zas, je veux.
Donnez-moi aussi de Ritz, je n'en veux pas des bijoux de chez Chanel, je n'en veux pas. Donnez-moi une limousine, j'en ferai quoi? Pa, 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 pa. Offre-moi du personnel, j'en ferai quoi? Un manoir à Neuchâtel, c'est pas pour moi. Offre-moi tout Eiffel, j'en ferai quoi? Pa, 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 pa. Je veux l'amour, la joie, de la bonne humeur. Ce n'est pas votre argent qui fait mon bonheur. Moi je veux crever la main sur le cœur. Allons ensemble découvrir ma liberté. Oubliez donc tous vos clichés. Bienvenue dans ma réalité. J'en ai marre de vos manières, c'est trop pour moi. Moi je mange avec la main, je suis comme ça, je parle fort et je suis franche, excusez-moi. Fini l'hypocrisie, moi, je me Là, j'en ai marre de l'autre fois. Regardez-moi de toute manière, je sais pas, je suis comme ça. Je suis comme ça. Pa, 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 je veux l'amour, la joie, de la bonne humeur. C'est pas votre argent qui fera mon bonheur. Moi je veux crever la main sur le cœur. Allons ensemble découvrir ma liberté. Oubliez donc tous vos clichés. Bienvenue dans ma réalité. Je veux l'amour, la joie, de la bonne humeur. C'est pas votre argent qui fera mon bonheur. Moi je veux crever la main sur le cœur. Allons ensemble découvrir ma liberté. Oubliez donc tous vos clichés. Bienvenue dans ma réalité. Je veux l'amour, la joie, de la bonne humeur. C'est pas votre argent qui fera mon bonheur. Moi je veux crever la main sur le cœur. Allons ensemble découvrir ma liberté. Oubliez donc tous vos clichés. Bienvenue dans ma réalité.
Zobaczmy, jak nasi turyści poradzą sobie w paryskiej dżungli.
Mamy tylko trzy dni, żeby zwiedzić Paryż. Potrzebujemy planu miasta, biletów na metro i karty Paris Pass Muzeum.
Chodźmy do Biura Centrum Informacji Turystycznej przy Rue des Pyramides.
Tak, to niedaleko Luwru, już widać wejście.
Bonjour, comment puis-je vous aider?
Trois cartes de Paris Pass Musée, s'il vous plaît.
Pour combien de jours?
Znowu mówi bonjour?
Pyta na ile dni.
A.
Euh, pour trois jours. Euh, Est-ce que vous avez des guides ou bien des plans de ville ou du métro?
Euh, oui, bien sûr. Voilà des guides des musées et aussi des restaurants.
Merci beaucoup.
Merci, je vous souhaite une bonne visite. Au revoir.
Au revoir.
On me dit que la vie n'est pas grand-chose et pas un instant que me fallait me dit créton qui glissait à salut. Que nos chagrins sont fait les mots tout, pourtant quelqu'un m'a dit que tu m'aimes encore. Quelqu'un m'a dit que tu m'aimes encore, reste si bas. Mm. On me distance se moquait bien de nous, qu'il ne donne rien, qu'il ne promet tout. Paraît que le bonheur est à portée de main. Dans la main, il s'en retrouve fou. Pourtant quelqu'un m'a dit que tu m'aimes encore. Quelqu'un m'a dit que tu m'aimes encore, reste si bas. Mais qu'est-ce qu'elle m'a dit que toujours tu m'aimais, je ne me souviens plus, c'était tard dans l'heure que plus les traits, il vous aime ses secrets. Tu vois, quelqu'un m'a dit que tu m'aimes encore. Quelqu'un m'a dit que tu m'aimes encore, reste si belle. Mm, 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 mm.
Zacznijmy spacer od Grand Palais. Niedaleko stoi pomnik de
Rzeczywiście, i to tak samo jak w Warszawie.
Zróbmy sobie tu zdjęcie. Po- pochwalimy się w szkole. Pani od francuskiego będzie zachwycona.
Excusez-moi, pourriez-vous nous prendre une photo?
Que tu as un beau accent français. Je suis très étonnée. Vous venez d'où?
De la Pologne, et plus précisément de la Varsovie, nous suivons la piste de Charles de Gaulle.
Il faut absolument que vous allez aux Champs-Élysées jusqu'au l'Arc de Triomphe. C'est là où avait lieu les parades quand Charles de Gaulle était président.
Merci beaucoup.
Je vous en prie, c'était un plaisir de faire votre connaissance.
Merci beaucoup. To najdroższa ulica świata. Najlepsze sklepy, piękni Paryżanie, paryskie bistra, dyskoteki i kluby.
I sam de Gaulle tędy maszerował. Czy to nie wspaniałe?
To bardzo reprezentacyjna ulica.
La Tour Eiffel, Tour Eiffel, petite, grande, énorme, que deux zéro, deux zéro. La meilleure souvenir de Paris.
A są różowe? Takie jasno różowe. O, jak moja torebka.
Daj spokój, chodźmy stąd, nie dajmy się naciągnąć. No merci.
A teraz zapraszamy wszystkich na paryski wybieg. Modele od najlepszych projektantów i z najlepszych domów mody. Crème de la crème światowego modelingu.
Tu m'as promis. Et je t'ai cru, je t'ai cru, je t'ai cru. Tu m'as promis le soleil en hiver et un arc-en-ciel. Tu m'as promis le sable doré, j'ai vu cinq arc. Tu m'as promis le ciel, la terre et une vie d'amour. Tu m'as promis. Et je t'ai cru. Tu m'as promis le cheval ailé que j'ai jamais vu. Tu m'as promis le fil d'Orient, mais tu l'as coupé.
Tu m'as promis les noms de Mozart, pas des blancs cassés. Tu m'as promis d'être trop rien, j'ai plus cette trimballé.
Dziękujemy bardzo. Dla Francuzów obiad to rzecz święta. Zapraszamy do paryskiego bistro.
Francuzi słyną z dobrej kuchni. Może odwiedzilibyśmy jedną z restauracji. Spróbujemy kilku wyjątkowych dań.
Dobry pomysł, ale jesteś pewna, że damy sobie z nazwami potraw? Czasami są takie trudne do wymówienia.
Damy radę. W końcu zdarzyło mi się uważać na lekcjach francuskiego. Kawa to le café, woda l'eau minérale, chleb le pain, czy jakoś tak, a ser le fromage.
Le pain. Le fromage.
Będzie dobrze.
Bonjour.
Euh, bonjour, qu'est-ce que vous nous proposez pour aujourd'hui?
Je vous, je vous propose de la salade verte et de la soupe.
Widzicie? To prawie jak po polsku. Sałatka, salade, zupa, soupe. C'est facile.
A może zamówimy ślimaki i żabie udka? Brzmi okropnie, ale moglibyśmy spróbować. Jak jest żaba? La żaba?
Ale wymyśliłeś, to la grenouille.
Jak? W życiu nie słyszałam takiego słowa.
Pardon, vous avez choisi?
Euh, oui, bien sûr, nous voudrons les escargots.
C'est une bonne idée.
Ciekawe, czy to będzie dobre. Ślimaki nie kojarzą się z superdaniem. Jakoś nigdy nie weszły w skład super oferty McDonalda.
Bo to potrawa wykwintna, powiew luksusu w nudnym świecie fast foodów.
Voilà, bon appétit.
Merci.
Wiesz, to nie jest wcale takie złe. Smakują trochę jak śledzie w promocji w Tesco.
Ostatni raz jem z tobą obiad z wyszukanej kuchni francuskiej. W ogóle nie doceniasz smaków mistrzów kuchni. Dla ciebie świat smaków kończy się na hamburgerach i napojach gazowanych. A Francja jest dla tych, którzy potrafią delektować się jedzeniem. L'addition, s'il vous plaît.
Voilà.
Ile? Ledwo starczy nam na bilet do Moulin Rouge. Zawsze chciałam zobaczyć słynnego kankana do muzyki Offenbacha.
To na co czekamy? Idźmy tam.